Dzień dobry, witajcie taką wieczorową porą.
Chyba dobry wieczór już!
Dobry wieczór właśnie. Chociaż która to godzina?
Yeah. Szósta godzina, jest ciemno jak...
osiemnasta. No, masakra, masakra, ale dzisiaj bardzo fajny wieczór, bo słuchajcie, e, dzisiaj jest Bonfire Night, czyli e, kto ma, to pali ognisko, e, albo są fajerwerki, są pokazy fajerwerków i jeżeli nam się uda, co wydaje mi się, że nam się nie uda, e, to pojedziemy w jedno miejsce na taki specjalny em, pokaz, e, dlatego, bo to jest za półtorej godziny, a my oboje jesteśmy głodni i jest jeszcze market.
Bardzo. <laughs> Jeszcze nie wiadomo.
Czy ten kot? O, stoi kot. Jest market nocny, taki z jedzeniem, na który już w ogóle chciałabym pójść najpierw. I obawiam się, że z punktu A, czyli e, z jedzeniem, do punktu B, czyli z fajerwerkami, e, nie wyrobimy się.
Myślę, że lepiej wziąć dobre jedzenie, bo fajerwerki masz sobie w telewizji.
Właśnie, ale w ogóle słychać e, tutaj też, jak gdzieś tam strzelają. E, także myślę, że gdzieś tam coś zobaczymy, tak czy siak, bo w różnych miejscach są i nie tylko takie, które są gdzieś tam w internecie ogłoszone, e, ale też takie, wiecie, spontaniczne po prostu. Jurek się tam przebiera, <laughs> nie wiem, czy słychać te odgłosy. Mm, ale po prostu ja dzisiaj myślałam o tym, jakie szczęście, że nasze zwierzęta się nie boją fajerwerków, że się nie boją w ogóle tych strzałów, nie?
Moje nawet nie drgnie, on po prostu śpi jak zabity, łapy do góry.
Nie, Morys to śpi, kot to też ma w nosie, mój pop- ten poprzedni, ten poprzedni kot też ma w nosie, także fajnie.
Ja mam przekonany, że ma w... No, w na, w na D ma.
No bo wiecie, zawsze jakiś tam problem. Pamiętam mój pierwszy pies, ojejku, to była tragedia, to była tragedia, ona się tak biedna bała.
Chodziła po ścianach.
No, najgorsze to to, że ona zawsze uciekała do łazienki, a w łazience najgorzej było słychać. A ona się tak...
Może po prostu chciała posłuchać.
No tak, na pewno, jakbyś ją zobaczył, to byś wiedział, że nie. Ona po prostu chodziła, ziała, oczy miała na wierzchu, a że była jeszcze ratlerkiem, to już w ogóle miała oczy na wierzchu. Ale tak, wczoraj, wczoraj było święto Diwali, bardzo fajne święto.
To jest ich Christmas.
Eee, tak, to było hinduskie święto światła.
I Nowy rok dzisiaj mają.
Już to... <laughs> Już taki jaki zadowolony z siebie. <laughs> O Jezu. Strasznie mi oczy łzawią dzisiaj, bo ym, to jest mój drugi makijaż dzisiaj.
Dobra, idziemy?
Bo ja dzisiaj wymalowałam. Poczekaj, muszę powiedzieć, już dawno nie miałam kamery w rękach.
Muszę ten...
Co? Tutaj masz kurtkę.
Buty?
Zaraz ci już dam. Sekundę. Wymalowałam dzisiaj tutaj ściany, wszystko pięknie. Jedna warstwa na razie, bo tu jeszcze będzie sztukateria, także nie będę szaleć tak na sto procent, ale po prostu musiałam się potem umyć, bo wiecie, najpierw musiałam trochę przetrzeć, potem pomalować, ale tak bardzo był... Um... Koleżanko! Bardzo był produktywny dzień, także fajnie. Tak? I co, już mogę skończyć gadać. Jedziemy jeść? Czy ty jesteś w ogóle głodny?
Nie.
Nie? Jak to nie? Idzie Morris, patrz, on dopiero usłyszał, że ty jesteś.
Hej, nie ma fasolko. Cześć, piglecie. Chodź, chodź do mnie. Chodź. Chodź, pigleciku mój.
Figlecik w tym.
O Boże, Boże, Boże.
No weź, on przyszedł taki zaspany. Idź go dalej, połóż do łóżka, niech on sobie śpi. Dobra, w każdym razie uciekamy. Zobaczymy, co tam będzie, co fajnego zjemy, co fajnego zobaczymy. Wow, ile ludzi! Jak wynoszą jedzenie.
A jak to nawet nas wynoszą?
Oj, ale pachnie.
Daj frytki.
Ja.
No to jest milion ludzi.
Patrz, no. To są słodycze. Tak nie ma dużo tych budek, także nie będzie problemu z wybraniem.
A to taka kolejka jest.
Dobra, no, po to tu przyjechaliśmy. Idziemy.
No chodź, będziemy tutaj stanąć.
Ojejku, ciemno, a tu takie małe tabliczki. Masala, fish and chips.
Punjabi street food.
Tak. Everyone deserves flavor. Ale tłuszczem śmierdzi. <laughs> Co tu jest?
Na górze masz pisane.
Gdzie? A no właśnie. Burgery. Póki co to jedno i drugie mi odpowiada. <laughs> A tutaj są koktajle. Ja może na przykład grzane wino.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Co masz?
Mamy kebaba. Jurek już dostał swojego burgera. Czy to był jeden z najlepszych burgerów, jakie w życiu jadłeś?
Jeden z lepszych, tak no.
To mięso to była taka szarpana wołowina, nie? Po prostu przepyszne, ja tylko spróbowałam, tylko mi gryza dał jednego.
Bo ja sobie go zamówiłem.
Ale mamy kebaba. Ten sos jest przepyszny. Naprawdę.
Tak?
No.
To dobrze.
Taki, taki nasz. Nie mogę nabrać, bo te widelce to się nadają.
<laughs> Jak to ekologiczne widelce.
Pyszne. Jeszcze czekamy na co?
No jakieś tam.
Na jakieś tam coś tam.
<laughs>
Też taka jakby bułka z kurczakiem.
No.
Także się najemy.
Przydajemy.
Aż do jutra.
No.
Jest pyszne, Jurek, naprawdę.
Wierzę ci na słowo. Spróbujcie, patrzcie, jakie fajne.
Jak takie dziecko w beciku.
Czekaj, bo nie ma, os nie ma ostrości.
No poczekaj, no. O, jest?
No nie ma jeszcze, no. Ten aparat musi... O, jest!
Proszę. Jurek tak wcinał tego swojego, nawet się nie chciał za bardzo podzielić. Ale naprawdę, kilka tylko budek, ale wystarczy. To są, no widzicie, nie mogę nabrać. Nie.
Pokaż, ja ci pomogę. Ealing Broadway.
Ealing Broadway, jedna z najbardziej chyba popularnych stacji metra. E, taka wśród Polaków, nie?
Mhm.
Tutaj jest tyle ludzi, teraz akurat nie widać, ale w ogóle zobaczcie, jaki tu jest ruch, samochody <laughs> jeżdżą jak chcą, jeszcze do tego autobusy, bo to jest zajezdnia, prawda?
Jest, znaczy pętla autobusowa po prostu.
Tak.
To jest, nie może nie, pętla.
No tak, pętla, o tak mi chodziło.
To jest główny, jedna z główniejszych stacji, no dużo, dużo pociągów, tu metro tutaj kończy z centrum jadące.
Tak. I nasze brudne szyby.
Czerwona linia to się kończy.
E, I tutaj jest ten Red Room.
<laughs>
Kto był w Red Roomie w Londynie? Red Room to jest um, klub. Według mnie okropny.
Taka dyskoteka western.
Um, no, nie mam dobrych wspomnień. Znaczy, byłam tam raz w sumie i mhm. nigdy więcej. Nie jest to mój styl. Te czerwone ściany pomalowane farbą olejną. Blo. Okropne. Gdzie to jest w ogóle? To gdzieś tutaj.
Tutaj masz night club.
Tutaj jest wejście. O, tu. No. I tam się schodzi, i to w podziemiach jest. No nie, niezbyt to jest fajne miejsce. Ale zobaczcie, jaki jest zatłoczony Londyn. Dzień dobry. Słuchajcie, jesteśmy w Londynie, ale w sumie, ale w sumie już zrobiliśmy wszystko to, co mieliśmy zrobić. I teraz przyszedł czas.
Idziemy? Co? Przyjdziemy znowu żreć, no co?
I teraz przyszedł czas na te y, przyjemności, na te przyjemne rzeczy, czyli idziemy, już dawno nie byliśmy w Miód Malinie, idziemy odwiedzić Żanetkę.
Żarcie.
E, ona pewnie jest, myślę, że jest, na pewno jest.
Mm.
A potem jedziemy do, jedziemy do Brent Crossu na chwilkę?
No pasowało, będziemy przejeżdżać obok, więc no...
Bo przecież trzeba jakiś kalendarz adwentowy kupić.
A mogę nie wychodzić?
Teraz możesz.
Z samochodu przy Johnie Lewisie.
Nie. Nie. Czy wasi, czy wasi faceci też tacy są, że po prostu w ogóle jak się idzie na przykład...
Jak idę z Kasią na zakupy, to muszę mieć naładowany telefon.
Tak, i on siedzi sobie przed sklepem.
A patrzę sobie, rozglądam się po ludziach i gram sobie w telefony.
Najlepsze jest to, jak będzie tak, tylko że ja nie mam zamiaru za bardzo tam chodzić, ale jak gdzieś przejdę i będzie taka sytuacja, to wam to nagram, o co mi chodzi. Na przykład idziecie do Zary i przed Zarą stoi dziesięciu panów.
Wszyscy z telefonami w ręku.
Tak, em, i na przykład niektórzy są jeszcze z dziećmi, a pani gdzieś tam pewnie buszuje między wieszakami. To Jurek jest też takim.
Dobra, chodźmy już jeść, no. Chodźmy już jeść.
Ale raz na jakiś czas, jak na przykład jak mu trzeba spodnie i jak ma dobry humor, ja to muszę... No weź, co robisz? Niszczysz mi kluczyk! Jurek!
No fajnie klaszcze.
Idziemy?
Co, co ja mówiłam?
Nic, żeby je chodź, żeby iść jeść. Chodź.
Raz na jakiś czas, jak, jak mu coś rzeczywiście trzeba i jak już się zgodzi na zakupy, ale to trzeba wyczuć jego dobry dzień, to potrafi na przykład iść po jedną parę spodni, kupić sobie tego dnia pięć, żeby mieć na następne dwa lata spokój. Nie?
Hmm.
Pamiętasz, ostatnio tak było?
Tak, pamiętam. To ostatnio, bo to było z półtora roku temu, jeżeli nie więcej.
No.
Centralnie.
O, patrz, ten samochód przed nas wyjeżdża.
No to niczego nie zmienia i tak.
I to pani w taki duży samochód wsiada?
Ciekawe, jak wyjedzie.
Dobra, idziemy zjeść.
Widzę, jak zaparkowała, więc...
Ja mam ochotę na żureczek, ten pyszny z kwasem z ogórków kiszonych.
Ogór z ogórków.
Kiedyś robiłam taki, normalnie dodałam i też był pyszny. Ale tutaj jednak jest taki, być może, że po prostu jest, wiecie, jak wam ktoś poda, to inaczej smakuje, nie? Czerwone światło, bo pani tam ma stopa włączonego. Dobra, idziemy jeść. Ten żurek jest po prostu obłędny, naprawdę. Tylko trzeba wygrzebać te boczki, brzegi. Właśnie z tym zakwasem, no po prostu niebo w gębie.
Żeby wam narobić smaku.
To jest najlepszy żurek ever. O, ja wiem co.
Oj, co?
Najładniejsze zapachy. To nie ten. To jest ten, Winter Spice.
Macie, wąchacie.
Bierzemy. Nie?
Nie.
Tak. Obowiązkowo.
Ale to jest ten dyfuzor, tak?
Tak, taki, tylko że zobacz jaki mały.
No to masz olejek zapasowy, patrz do tego.
Ale to mamy jeszcze z zeszłego roku, wiesz, nie trzeba nam, ale chcemy na pewno te patyczki pachnące.
Jeden tylko?
Jeden, no, a ile?
O, weź osiem.
Osiem.
Mhm.
Wszystkie różowe. O, ten też ładny. Mieliśmy go kiedyś.
Mhm.
Nie muszę ci dawać, nie? Ale ładny.
Nie.
Ale chyba nie będziemy robić zapasów. Chociaż
Mhm.
ten taki bardzo świeży. Takie ładne. Ładnie wyglądają, nie?
Mhm.
O fu, Asiu. Na wyglądzie się kończy. Świąteczne wypełniacze do paczek. O, to fajne. Lizaki. Chcesz lizaka? Kupię ci. Rurku. Jurek sobie wybrał. Woli to <laughs> strusia.
Już, z uszami renifera i jajkami.
Tu fajny. Nie? Ojejku, Mikołajki, jakie ładne. Czekajcie. Kalendarze adwentowe z czekoladkami. Tym się nie będziemy dobijać. Co tu jeszcze mają świątecznego? Dużo słodyczy. Jakie kolorowe. O, Domki. Myślałam, że tutaj ktoś stoi. To manekin. Nie trzeba piec. Tak chociaż ładny. siedem funtów za taką małą paczkę. Sporo. A w ogóle jakie są ozdoby przy wejściu. Biedne ozdoby w tym roku w Brent Cross. Zobaczcie. O, no właśnie to, co mówiłam wcześniej.
Że co?
Widzisz, jak siedzą i czekają przed H and M?
Tak, no. Dziadek, dziadek chrupie chrupki. Tam gość znowu czeka zaraz gość.
Tak, właśnie. No, dziewczyny szaleją na zakupach, a panowie tutaj czekają ładnie z zakupami. Niby, że wiecie, to ja popilnuję siatek, nie? Nie trzeba będzie nosić. Słabe ozdoby, może jeszcze na razie takie, nie wiem. Ale jakoś tak nie moje kolory, może dlatego coś tu piszczy. Coś tu piszczy. Już tam w John Lewis było lepiej. Apple jak zwykle tłumy. Musiałam przyjechać do drugiego Johna Lewisa. I zobaczcie, tutaj już jest bardziej świątecznie. Takie jesienne te kolory. Taka sówka śmieszna. O. Są różne dodatki. Bombki. Świecidełka. Ojejku. Jaka fajna. O. Całkiem ciekawa. Leż. Zawsze ten róż mnie przyciąga. Myślałam, że to koniki. <laughs> Ładne motylki. Dodatki. Piękne, wszystko takie błyszczące. Co tam na górze jest? Taki aniołek. Będę musiała kupić jeszcze takie coś na naszą choinkę. Żeby to ładnie, o właśnie. O tutaj są, zaraz zobaczę, żeby to ładnie wyglądało. Wiecie, żeby tych nóżek nie było po prostu widać. Ojejku, o tutaj jak fajnie. O wow, jakie wieńce. To można i na drzwi, i można też na przykład na blat, czy na stół, czy na stolik. I świeczkę w środek wstawić. O tak. Dobry pomysł. Szkoda, że tego nie widziałam wcześniej. No, bo mi się podoba na drzwi. Ale teraz już czas, żeby właśnie świąteczne rzeczy szukać.
Przyjechałam tutaj do drugiego, bo w ogóle chcę kupić ten kalendarz adwentowy. Tutaj niby na stronie pokazuje, że jeden jest, ale ojejku. Ale zaraz zobaczymy, czy jest. Tutaj różne propozycje dekoracji na stół. Powiem wam, że to mi się podoba. Przepiękny jest, taki bogato zdobiony. Bardzo ładny. Tutaj różne dodatki kolorowe. Takie bardziej tradycyjne, ale ładne. Te talerze mamy. Nie stąd, ale podobne. Dobra, wróciłam do domu. Nie ma oczywiście kalendarzy adwentowych. Czy ja mam w ogóle ostrość?
No oczywiście.
Ale to słabe, bo pojechaliśmy, byliśmy w Brent Crossie i pytamy panią e, o kalendarz, ale to z innej firmy, z Elemis. E, a ona pyta, a co to jest? A to kosmetyk? I tak sobie myślisz, mm, pracujesz na dziale kosmetycznym i nie wiesz, co to jest kalendarz adwentowy teraz w takim czasie? Nie, kurczę, lody o smaku ciasteczkowym, no. Głupie to było, jakaś taka nieprzytomna. Drugiej, bo pojechałam potem specjalnie, sprawdziłam na stronie. Wiecie, takie pojedyncze, bo oczywiście na stronie nie ma. Eee, te wszystkie kalendarze, nie wiem kiedy ludzie je wykupili, ale naprawdę chyba w sierpniu już kupowali. A ja stwierdziłam, że poczekam, no to teraz mam. Eee, I na stronie były jakieś takie pojedyncze, typu, w, nie wiem, w Cardiff, eee, no i tutaj pokazywało. Eee, no to pojechałam i oczywiście też nie ma. Eee, nawet też pytałam jedną panią, ona mówi, tam, tam pójdź, zapytaj za torebkami. Myślę, a co mam szukać? Czomorisku? Myślę sobie, co mam szukać za torebkami kosmetyków? No nieprzytomne, no ale nie mam, no będę musiała, nie wiem, zaraz sobie usiądę i e, poszukam jakiegoś innego, no. Chciałam taki w ogólnie, e, chciałam taki e, ogólny kalendarz, nie taki, że wiecie, z jednej firmy, tylko żeby były różne fajne kosmetyki. Ale to pff, nie za bardzo jakoś mi to wychodzi. Ja nie lubię takich, jak wrzucają, Morisku! Jak wrzucają na siłę takie wypełniacze, a w tym z Johna Lewisa były naprawdę fajne te rzeczy w środku. Słychać fajerwerki? No, bo dzisiaj dzień drugi strzelania. Stówkę wypalili, puścili stówkę w niebo. <laughs> Kup.
Ale to brzmi, brzmiało dwie dychy.
Tak.
<laughs>
E, kupiliśmy zapach John Lewis, to jest Winter Spice. To naprawdę, to już jest trzeci rok, jak ja kupuję te zapachy. On jest przepiękny, ale mam wrażenie, że on e, jest każdego roku coraz mniejszy. W sensie...
Ja mam wrażenie, że jest za drogi.
I właśnie i w tym roku jest moim zdaniem droższy, bo wydaje mi się, że w zeszłym roku kosztował dwadzieścia pięć. I był większy, a na pewno wiem, że <clears throat> wiem, że dwa lata temu jak go odkryłam, To był w ogóle, naprawdę, ile tutaj jest? Pewnie sto, no, to, no nie wiem, no chyba, że po prostu opakowanie było, no bo sto to jest taka normalna raczej pojemność. Wydaje mi się, że ten, który odkryłam na samym początku, kosztował dwadzieścia pięć funtów i był normalnie dwa razy większy. Eee, no ale naprawdę to tak pachnie, mówię wam. Ja, coś mi się wydaje, że jeszcze dokupię tam gdzieś z czasem e, jeszcze jeden. Żeby na przykład postawić jeden tutaj w kuchni, czy na wyspie. Nadal mam wrzosy. E, a drugi gdzieś tam. Jak już telewizor będzie wisiał, to wtedy e, to kupiłam. E,
Może do świąt się uda. <laughs>
bez komentarza. Kupiłam sobie, mm, pamiętacie, w zeszłym roku w kalendarzu, nie fokusuję się. W zeszłym roku w kalendarzu adwentowym była e, konturówka.
Się sfokusuj.
Była konturówka Pillow Talk e, Charlotte Tilbury i była też pomadka. To pomadkę jeszcze mam. E, nawet dwie miałam, ale jedną oddałam siostrze. E, a konturówka mi się skończyła i to, znaczy mam jeszcze, wiecie, taki ogryzek. I wczoraj ją próbowałam e, zaostrzyć, włożyłam ją do strugaczki i nie mogłam przekręcić. Zębami próbowałam, ale nie mogłam potem wyjąć, bo ona już wypadała z tym wkładzikiem takim, z tym wkładem, więc e, no, trzeba było kupić nową. I jak już szłam e, przez, jak już wychodziłam e, z Johna Lewisa, to stał taki pan, który był tak speszony, on był tak przerażony tym, że ja do niego podeszłam, e, bo miał takie, wiecie, takie autorskie stoisko. Nagle w John Lewis pojawia się jakieś stoisko firmy No Name, tak? Firmy, cześć kocie, firmy Krzak.
Filmy Cześć Kocie.
E, kot skoczył. I chciałam zapytać, jaka tu jest historia tego, że on tutaj jest i skąd to się w ogóle wzięło. I nie wiem, czego zabiłam tym pytaniem, czy on, nie wiem dlaczego on był tak speszony, tak jakby w ogóle nie wiedział, co on ma mówić. No, że to jest biznes, y, z, który powstał z marzeń jego żony i oni się zaczęli tym zajmować, wiecie, świeczki, jakieś tam zapachy. I mieli takie całkiem okej y, ceny, więc wzięłam jedną świeczkę, ale jeszcze takiej świeczki nie widziałam. Zobacz. Zobaczcie. Niby prosta, no bo, no bo prosta, ale co ma na górze? Czy to będzie widać? Ja patrzę, co tu wypada, to właśnie wypada. Ona na górze w wosku ma zatopione kryształki. Widzisz? I każdy zapach miał inny. Na przykład, nie wiem, na przykład zapach, gdzie tam była...
Świetnie, właśnie połowa z nich wypadła.
No, no kilka jest takich tutaj luźnych, no.
No i gdzie one są?
O, tutaj leżą, widzę dwa. Nie bój się, nie, na nie zjesz tego. Dwa jeszcze tutaj są.
Żeby pies tego nie zjadł.
Zobacz, jakie ładne. Taki em, bardzo delikatny odcień akurat wybrałam. Jeszcze jeden spadł akurat na ziemię. Teraz go muszę wybadać. Pies nie zjada, nasz pies nie łapie takich rzeczy. Na dworze też nigdy nie łapie nic, także to chociaż jest dobre z nim. Zapach piwoni. Bardzo delikatny, bardzo subtelny, ale fajny, spodobał mi się. Ma podwójny knot. On nie jest taki szeroki, on jest tutaj w połowie przedzielony.
No i to wnętrze, naprawdę ciekawe, bo już takiej świeczki nie widziałam. Wiecie, są jakieś tam w ogóle te świeczki. Może kupię tą świeczkę jeszcze. One są też fajne, bo są bardzo ozdobne. Mają zatopione jakieś tam e, cytryny, e, cynamon, takie różne fajne, kolorowe rzeczy. Także może jeszcze to i akurat tutaj na wyspie będzie stało. Do przemyślenia, do przemyślenia. Ale to wzięłam taką na spróbowanie. Pięknie pachnie, naprawdę. Także tak. E, pan powiedział, że on tam tylko tydzień czasu jest, także stwierdziłam, że zobaczymy. Tutaj mi dał jeszcze jakąś ulotkę. Fajnie, jak mi powiedział to, że, że on tutaj jest, tak jakby to ta firma powstała z marzeń jego, jego żony. No to myślałam sobie, no to trzeba coś kupić, żeby, żeby wesprzeć taki biznes, nie? Taka ładna inicjatywa. Tak? Jurek jest zajęty, Morris sapie. Dobra, moi drodzy, kończę na dzisiaj. Męczy mnie to, że robi się tak szybko ciemno. I taka jazda po tych uliczkach, gdzie nie ma świateł, jest okropna. Po prostu. Mam bukiet, jeszcze wam pokażę. O, mam bukiet. O, zaczepiłam się. Mam bukiet kwiatów. Eukaliptus. Eukaliptus pachnie tak mocno, tak intensywnie, jak się wchodzi. Ale piękny, prawda?
Mhm.
Róże do tego, niby taki e, delikatny. Fajerwerki non stop. Bo tutaj nie ma jakiegoś przepychu. E, kilka, pięć różyczek, jakieś dwa tutaj takie są. <laughs> I kilka tych e, eukaliptusów, ale fajny. No i ten zapach. No, także tak sobie stoi, cieszy oko. Także co? Kończymy?
Tak.
Taki to pożegnaj się ładnie.
Dobry wieczór.
Dobranoc.
A dobranoc. To, do, to dobranoc.
<laughs> No, tak, także tyle, moi drodzy. Widzimy się w następnym filmie. Pa!